Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Na kogucie. Jak zwykle playlist podpinam u góry, a my przechodzimy do odcinka. Jan Twardowski, Pamięci George Eliota. Dziękuję Ci, że nie jest wszystko tylko białe albo czarne. Za to, że krowy łaciate, biadożółta psia trawka, kijanki od spodu oliwko-zielone, dzięcioły proste z czerwoną plamą pod ogonem, pstrągi szaro-niebieskie, brutalno-fioletowe wilcza jagoda. Złoto to się godzi z każdym kolorem i nie przyjmuje cienia. Policzki piegowate, dzioby nie tylko krótkie albo długie. Przecież gile mają grube, a dudki krzywe. Za to, że niestałość spełnia swe zadanie. I ci, co tak kochają, że bronią błędów, tylko my chcemy być wciąż albo, albo. I jesteśmy stale w kratkę. Moi drodzy, ten wiersz to swoiste podziękowanie dla pisarki George Eliot. W pierwszej części Jan Twardowski pisze o różnych cechach, o dziobach, o kolorach, o świecie, o kijankach, o pstrągach, o wilczych jagodach, o policzkach piegowatych, o złocie. I opisuje tak, jakby to była zasługa pani George. W drugiej części, bardziej filozoficznej, pisze o tym, że tak naprawdę to my, jedyny gatunek w przyrodzie, chcemy być dychotomiczni. Chcemy być biali albo czarni. Chcemy być albo, albo. Nie chcemy mieć niczego pośrodku. I to też w pewnym sensie skarga, bo cała przyroda jest jakaś. Niekoniecznie taka albo taka. A człowiek chce być. I to właśnie rada dla nas, żeby znajdować ten złoty środek, to złoto, które nie przyjmuje cienia. Tak, abyśmy zawsze mogli dopasować się do danej sytuacji. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!